Get ready for the next battle.
No, ma rację Gagarin. Zobaczyć, jak grają, bo to jeden z nich będzie jego przeciwnikiem w finale. A. No, Bati. No, koniec będzie? Chyba ta. Ta, koniec. 1-0. W rundach. Step i hop kick. Ładnie. I podniesiony do juggla. Aj, nie wykorzystał tego. Tak. <laughs> Jak podczas finału z Nywanem. Wchodzi z pary. No panowie, dzisiaj jak się skończy turniej, to nie będziemy już lobby robić. <laughs> Dropnięty dżugiel. A? CARADOLPH zobaczył. Może się nie schyla pod tył 2-2, Bati. No, dropnięte. No, też tak sądzę. Ua. O, ale setup, ty, on z tego mógł pociągnąć dżugla. Pięknie.
I mamy 1-0 dla Batiego. No, ładnie, ładna walka. Ogólnie to pana Dragunowa w bliskim dystansie w prawo, a na dalszym w lewo. Według... Czekaj, kogo to jest, kurwa? Lista? No, Nobiego. To, co było na Awoding. No. Ale Darkstar, ty mówisz o czym? O KSW czy o tu? Bo to, co było na KSW, to jakieś parodia 30-sekundowa. Tak, też to widziałem właśnie, młody. Ładnie to zrobił. No właśnie. A Nobi mówi, że w lewo, na bliskim dystansie. Dragonowa, ale on Boba rypnął. No, tak jest. No, w krótkim dystansie w prawo. I tak Bati zrobił. Tutaj to są dopiero walki, nie tam KSW. Łach, no zapomina. Wchodzi z pary. Ale wiesz, Darkstar, no to jest walka, ale to jeden i drugi mają jakiś tam poziom, nie? To wyglądało tak, jakby ten zawalczył z jakimś tam przedszkolakiem. To dla mnie to była walka show. Showmatch typu Pudzian kontra jakiś inny Lizus. No. Wyrwał, wyrwał. Bardzo ładnie CARADOLPH. A ze ścianą go złapał. Ajajaj. Tak. Bardzo ładnie CARADOLPH. Wiele osób przy tym się gubi setupie. Widząc odpalonego nie bloka, to panikuje i nie wie, że to trzeba stepnąć.
Round 3. Fight!
No, fajnie, fajnie, fajnie to im idzie. Mogę się tu schylić. I byś go zabił, chyba już dżuglem. Pięknie, znowu wyrwany rzut, ładnie. To już nie, to już będzie siedzieć i chyba zabije. Nie, myślałem, że w ścianę rzuci.
Round 4. Fight!
Nie, ja nie gram na sticku. Mój movement jest tak ułomny, że na sticku to już w ogóle była katastrofa. Próbowałem. Raz u Atixa, jak byłem we Wrocku, później na Mata, potem Raizo, kumpel z Kamiennej. On też kupił sobie sticka, też próbowałem. Nie, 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 to nie jest dla mnie. Ja mogę na padzie grać. Bo zresztą po co mi movement, po co mi frame data? Ja mam back 1-4 u kaposów. Pięknie. Za chwilę wracam.
You win. Lucky Box.
Get ready for the next battle. Round one. Fight! KO. Round two. Fight!
No na sticku jeszcze może ci też oprócz Rena i Mata może ci pomóc Kej. On też gra na sticku. Ale to widzisz, to nawet na padzie można się dobrze nauczyć co robić. Wiadomo, że pady na sticku szybciej. Jak umiesz grać na sticku, to na sticku lepszy jest movement. Ale tutaj w Tekkenie tagu w dwójce nawet jak Debil kiedyś powiedział, że wystarczy pad.
Round three. Fight!
Schylił się. Schylił się pod back to two. Pod tym staniem noga, ręka, pod tym drugim ciosem można się schylić. Tak. Chyba zakończy to CARADOLPH. Tak jest, 2-1. No. Albo CARADOLPH wygra tą, albo Bati wchodzi do finału. Tak się zastanawiam, czemu Bati... Pychu, ty będziesz pewnie wiedział, czemu Bati nie używa góra przód 3, UF3 łangiem. Wyrwany Wailing Wall. Tak. <laughs> Dziwna sytuacja. 2-2. Oj, oj. Ła. Obydwoje się machnęli. Tak jest. Wraca CARADOLPH. 2-1 w walkach.
Lucky Box.
<laughs> Tak.
Get ready for the next battle.
Round one. Fight!
No, bez ścian. Ła! Zablokowany Hellsweep tam był. Niewyrwany Wayne. I to boli, jak się nie wyrwie tego rzutu. I bar. Ten sam setup co z Nowanem. Wtedy. Mago, mago. Aj! Tak jest, koniec.
Round two. Fight!
Wyrwany rzut. 50 na 50 tam było. Mógł zrobić podcinkę z tego też. Jest. I tak jest. 2-0. CARADOLPH się przebudził. Wayne Moon. A? Czyżby myślał, że się spóźni Bati? Nie zrobił wybitki. Aj. I to będzie kosztować tą rundę go. Tak.
Round four. Fight!
Albo będzie remis, albo zwycięstwo Batiego teraz. Konter. Teraz poczekał, wiedział, że będzie bar. Bardzo dobrze, CARADOLPH. Nie Bati. Ła.
Aj. Nie zdążył. Nie zdążył z tym łokciem. I mamy Giant Swing. Aj, whiff wykorzystany przez Batiego. Aj, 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 aj. Ojej, i znowu step i hop kick. Ale tym razem było w lewo. Hop kick. CARADOLPH atakuje. Oj, i to będzie chyba koniec. To koniec. No. Nic. 3-1.